No i tak, słuchajcie, zatrzymałem się na chwilę. Nie wiedziałem, czy pszenżyto się już nadaje, czy wylatuje z kłosa. Ale kłoso jest puste. Nie ma nasion. Także się nadaje. Tu to pole jest akurat zachwaszczone. No tu też nie dałem oprysku. Ale to nic, stąd po prostu sobie wezmę tą pszenicę z pszenżytem na przyczepę. Na 2-3 dni wymieszam, będę mieszał codziennie, tak żeby te chwasty też tutaj, te nasiona chwastów też, żeby to wyschło. No, habry, nie habry, tu widzicie, wszystko jest. No i to zostawię dla siebie, a tamtą czystą pszenicę po prostu pójdzie do znajomych. O.
Pszczoła na nawłoci pracuje. Dobra, to ja jadę dalej. Mam nadzieję, że mi wystarczy tutaj zbiornika. Że będzie akurat w sam raz. Zapraszam do oglądania. No i tak, pszenica z pszenżytem i z chwastami wymucona. Ale to nic nie szkodzi, to pójdzie akurat dla mnie, dla kokoszek. Także... O, już się przewrócił. Także nie ma tragedii, słuchajcie. No to pole akurat najgorzej wyglądało. Ja no nie zdążyłem zrobić oprysku na chwasty, nie było mnie wtedy. Tu trzeba oprzątnąć troszeczkę, żeby nic na pole na drogę nie wyleciało. No i co, muszę sobie zrobić miejsce na przyczepie. To pójdzie do suszenia na 2 dni. W słońcu myślę, że powinno wyschnąć. I zostanie mi jeszcze jedno pole tylko do wymucenia. O, coś mi się telefon przybliżył. Nawet nie zauważyłem. Słuchajcie, tradycyjnie zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Na chwilę obecną kombajn bardzo dobrze się spisuje. I oby tak zostało do końca żniw. Sorki, coś mi do buzi wleciało. <clears throat> Jakiś chyba, nie wiem, kawałek słomy. Albo jakiś robak, już trudno, go zjadłem. <clears throat> Dobra. Ja jadę do domu. Prawie cały zbiornik pszenżyta z pszenicą. No tu tyle, że <clears throat> tego oprysku nie zrobiłem, jakbym zrobił ten oprysk. No ale mnie akurat wtedy nie było. Później padało non stop. Już stwierdziłem, że nie będę wjeżdżał w tą pszenicę, w to pszenżyto, niech się... <coughs> Kurde. Niech się dzieje co chce. To był chyba jakiś robak.
No, a tu mam tą lepszą przyczepę, która się suszy. A w zasadzie już ją będę pakował. No widać od razu różnicę. Ta nie była też opryskana, no ale nie było tyle chwastów. Jest różnica duża. No, wystarczy teraz popakować do worków. Ona 2 dni leżała na przyczepie. Powinna być ok. No i tak, ostatnie ujęcie z garażu. Słuchajcie, co miałem, jakieś rurki, czy tam z rynny powkładałem. Powkładałem w zboże, bo no jak widać, tu gdzieniegdzie są, słuchajcie, jakieś chwasty zielone. Habry, nie habry. No i czuć delikatnie tą wilgoć. Oczywiście to zboże idzie tylko i wyłącznie dla mnie, dla kokoszek. Ale też muszę zadbać o to, żeby nie zatęchło. No i będę je mieszał. Wyjeżdżał przez jakieś 3 dni na pewno z przyczepą. Mieszał to zboże. Na noc będę wkładał rury, tak żeby trochę tego powietrza dostało. I powinno być dobrze. Już tak parę razy robiłem. Wiem, że to się sprawdza. Tylko trzeba od rana wcześniej traktorem wyjechać, często mieszać. I jest potrzebna do tego pogoda. Teraz ma być pogoda akurat do poniedziałku, chyba jakoś tak. Także będzie w sam raz. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Myślę, że to nie będzie jakiś długi film. Tam też dużo nie nagrywałem, sam dzisiaj pracowałem, to też jest no trochę ciężej. Trochę ciężej jest samemu, nie ma co ukrywać, jak jest zawsze druga osoba do pomocy, no to jest dużo prościej. No, także na dzisiaj to tyle. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć, hej.